Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie tym oto pięknym widokiem tulipanów, ale już niedługo tych tulipanów tu nie będzie. Mamy drugą połowę września, więc najwyższa pora, żeby między innymi i tych tulipanów, i tych tutaj tak samo, i jeszcze tych, i tego obrusu, i tego wszystkiego, co jest takie letnie, wakacyjne. Trzeba się tego pozbyć i zastąpić to dekoracjami jesiennymi. No i co my tutaj mamy w tym pudle? Mamy gałązki, które kupiłam w tym roku w Dealzie chyba. Nie mam tu napisane, skąd one są. Tak mi się kojarzy. W Dealzie je kupiłam, nie? Te gałązki w tym roku. I obawiam się, że wszystkie będą wyglądać tak jak ta jedna tu, ugryziona przez kota. Jeżeli on się do tego dobierze, no to fajnie. Liście, ale z nich chyba nie będziemy korzystać w tym roku. O, jak tu pachnie, już wiem czym. Tym. Te listki chyba też nie będziemy w tym roku wyciągać. Dynia wiadomo, że zostanie wyciągnięta. Tu oprócz ozdób są jeszcze, o, moja pamiątka, moja zabawka z dzieciństwa. Ona była na strychu i ją myszy pogryzły. Ja ją wzięłam ze swojego domu rodzinnego, powiedzmy. I później moja córka się nią bawiła, bo to jest taki kotek, co sobie paluszka ssie. Jak widać, ja kochałam kotki od dziecka. A tu córka ubrała w taki kaftanik swój, jak jeszcze była mała, i to jest taka pamiątka, której nie wyrzucę. Bukiet to jest ten kupiony na stronie Temu rok temu. No, następna pamiątka. Ja nie mam gdzie tych jesiennych rzeczy trzymać i ja je po prostu wrzuciłam do pamiątek. To są buciki. To są chyba pierwsze buciki mojej córki, w których chodziła, w których stawiała swoje pierwsze kroczki. Bo te inne to wiecie, takie skarpety, takie do wózka, a w tych sobie już chodziła. Muszę to uporządkować, gdzie indziej dać. Ta jesień musi być gdzie indziej. Tutaj te takie milutkie dynie. Tu te dynie z Temu plastikowe. A ja zdecydowanie bardziej wolę te. Są o wiele piękniejsze, lepiej się prezentują. Tutaj ta duża dynia, taka pluszowa.
Bukiecik mały do mniejszego wazonu. Będzie oczywiście wykorzystany, tak samo jak ten grzybek. O, w tym roku widziałam gdzieś więcej takich grzybków. Tutaj są te wszystkie, one rok temu chyba w kuchni to było. Szyszka? Nie, pewnie odpadło od czegoś, tak. O, taka dynia. No i to wszystko jesiennych. Reszta to jakieś albumy i inne pamiąteczki. Jedna z tych pamiątek tutaj mojej córki. To są karteczki. Pamiętacie karteczki? Kto z Was zbierał karteczki? Ja zbierałam w moich czasach, że tak powiem. A moja córka też zbierała, także widzę, że to się bardzo długo zbierało. Że my chyba byliśmy takim dziecinniejszym pokoleniem i my dłużej takie rzeczy robiliśmy. Może dlatego ja się też jeszcze na to załapałam. No bo dawniej było trochę nudniej, nie było internetu, tyle kanałów i w ogóle, więc... No co, trzeba było sobie jakoś urozmaicać. Tak, też takie. Dobra, to ci już coś śmierdzi, to smak ma.
A on siedzi już.
Kevin siada, myśli, jaki biedny kot.
Nie, ja muszę
Zinek jak się tam prosi.
złapać to, jak on siada.
No mówię, że to co śmierdzi, to smak ma. Zawsze tak słyszałam. <laughs>
To śmierdzi jak jakiś...
Ale one to uwielbiają.
Waleriana. Chyba zepsuł.
Może tam dodają jakąś miętkę.
To inaczej brzmi.
No bo to są dwa smaki. Dwa, a jeszcze w tych drugich są też jakieś nutki. No uwielbiają.
Znowu siedział z Kasia.
O, proszę. Zamówiłam taki pas, taką uprząż rehabilitacyjną dla pieska. To jest po to, żeby go tutaj zapiąć na brzuchu, bliżej tutaj tych stawów biodrowych i żeby go podnosić, bo tak jak już Wam wspominałam parę razy, on ma problemy ze wstawaniem. Ciężko mu wstać, a na przykład mi jest go ciężko, mi czy córce go podnieść do góry. Tym bardziej, że on cały czas to do jedzenia chce wstać, to żeby wyjść na zewnątrz czy na spacerek. No więc takie coś jest mu potrzebne. Nam będzie łatwiej, jemu będzie łatwiej też. Można go podtrzymywać, bo on czasem jak już długo chodzi, to też ma później problemy z dalszym poruszaniem się. Więc to jest takie właśnie nie tylko do rehabilitacji, ale też właśnie, żeby go podnosić. Myślę, że to i jemu, i nam pomoże. Tak to wygląda po złożeniu, po zapięciu. Ja mam akurat ten największy rozmiar. O, widzicie? To się tak zapina tutaj na brzuszku. Uprząż rehabilitacyjna, nosidło. Wsparcie i stabilizacja na przykład dla starszych psów, dla zwierząt z dolegliwościami układu mięśniowo-szkieletowego, pomoc przy pokonywaniu schodów lub wsiadania do samochodu. Może być również używany jako pomoc w chodzeniu z wytrzymałego poliestru. No i właśnie z tych powodów kupiłam, żeby pieskowi było wygodniej. No i nam też będzie go łatwiej podnosić. Za chwilę pokażę Wam zamówienie z Cocolity oraz bardzo malutkie zakupy z Sinsay. Natomiast teraz chcę Wam pokazać moją ostatnią przesyłkę, która właśnie do mnie dotarła, a są to suplementy diety oraz dezodorant, taki w kremie, od pana Marka Skoczylasa, który jest lekarzem medycyny, ma swój profil na Facebooku oraz konto na YouTubie. Na pewno wielu z Was zna go bardzo dobrze, bo on ma duży kanał. I na YouTubie porusza tematy związane z dbaniem o zdrowie. Także jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej, to tam Was odsyłam. Pan Marek ma bardzo dużo różnych produktów, zwłaszcza suplementów, tak jak tutaj widzicie na ulotce. Różne oleje też, dżemy, miody.
Między innymi też właśnie dezodoranty. Tutaj coś w kropelkach. Witaminki w kropelkach to są chyba. Są małe literki, więc tak trochę słabo widzę. I tutaj pan Marek gorąco poleca wysokiej jakości kompozycje witaminowe, ziołowe oraz kosmetyki stworzone na podstawie jego receptur. Opracowane produkty są bez konserwantów, przeciwzbrylaczy oraz sztucznych barwników. Dodatkowo kapsułki są wykonane ze składników roślinnych, co czyni je idealnym wyborem dla każdego, w tym dla wegetarian i wegan. O, tutaj na ulotce jeszcze mam przepis na ciasto z malinami oraz kod na ciasto bezglutenowe z jabłkami. Jakiś rok temu zamówiłam od pana Marka Skoczylasa książkę Zneutralizuj chemię z pożywienia i odzyskaj zdrowie. Jest to wydanie drugie. Chemia w pożywieniu przyczyną wielu chorób cywilizacyjnych. Książka opisuje rolę, jaką pełnią toksyny środowiskowe w rozwoju chorób cywilizacyjnych. Po dzień dzisiejszy trudno odnaleźć jednostkę chorobową, która nie byłaby przez liczne badania naukowe łączona z toksynami takimi jak konserwanty, metale ciężkie czy pestycydy. Inne książki oraz jej założenia mają na celu chronić zdrowie ludzkie, nie tylko poprzez uświadomienie, w jakim pożywieniu znajdują się toksyny, ale głównie jak zneutralizować chemię, której nie jesteśmy w stanie uniknąć. Toksyny od zawsze towarzyszyły ludzkości, ale natura dała nam antidotum na większość z nich. Jednak dziś, w czasach tak silnej presji obcych dla organizmu ludzkiego substancji chemicznych w pożywieniu, musimy adekwatnie wzmożyć ochronę naszego organizmu dzięki naturalnym związkom mającym zdolność neutralizowania chemii z pożywienia. Dobrze, to teraz przejdźmy do mojego zamówienia. Ja zamówiłam magnez, 4 formy magnezu plus witamina B6. Suplement diety, 60 kapsułek. Zalecane spożycie dorośli jedna kapsułka 2 razy dziennie w trakcie posiłku, popijając wodą. Czyli na miesiąc starcza takie opakowanie. W składzie ma mleczan magnezu. Mleczan magnezu bardzo dobrze się wchłania. Ja zawsze miałam cytrynian magnezu, więc teraz chciałabym spróbować czegoś innego. To są sole magnezowe, kwasu cytrynowego. Tutaj może nie będę wchodziła w takie, wiecie, nazwy jakieś, o których nie mam zielonego pojęcia. Ale ma jeszcze ekstrakt z liści jarmużu, ekstrakt z liści szpinaku.
No i tą witaminę B6. Jak wiemy, magnez i witamina B6 przyczyniają się do zmniejszenia uczucia zmęczenia i znużenia oraz wspierają funkcje psychologiczne, pomagają w prawidłowym funkcjonowaniu układu nerwowego. Magnez dodatkowo wspiera mięśnie, a witamina B6 odporność i aktywność hormonalną. Drugie jest to żelazo. Ja ostatnio mam trochę problemy z krwią, trochę mi tego żelaza brakuje. Żelazo, które przepisała mi lekarka, w ogóle mój organizm nie toleruje. Nie mam aż tak dużego braku, a to żelazo jest mega mocne, takie w płynie. Także sama się suplementuję i zobaczę, bo wkrótce wybieram się ponownie na badania. Zobaczymy, czy to wszystko, ta zmiana diety i te suplementy różne, czy się przyczyni do poprawy mojego stanu zdrowia. I są to 3 formy żelaza z witaminą C. Też 60 kapsułek, tak samo chyba się zażywa jedną, 2 razy dziennie, czyli wystarcza na miesiąc. No i witamina B kompleks, witaminki z grupy B. No i moi drodzy, tutaj najważniejsze, na co polowałam, już kiedyś zamawiałam, ale nie było niestety w sklepie. Jest to dezodorant w kremie mango i jego bardzo polecała Julia z kanału Venus Julia. Widziałam jej post najpierw na Instagramie, później filmik na YouTubie i właśnie ona mi przypomniała, że ja coś takiego zamawiałam, tylko nie było wtedy w sklepie, więc zajrzałam ponownie. A jeszcze właśnie potrzebowałam i żelazo, i magnez. I zobaczyłam, że jest już dostępny ten dezodorant. Ona go bardzo polecała i mówiła, że jest naprawdę skuteczny. Ja go jeszcze nie miałam, tylko po prostu no, ze strony tam pana Marka Skoczylasa tam wyczytałam, że jest bardzo dobry. Oczywiście bez tej całej chemii, bez tego wszystkiego, co może się przyczynić do wielu chorób. A jeszcze jak Julia tak bardzo go zachwalała i mówiła, że jest naprawdę skuteczny, że nie poci się, nie śmierdzi, chociaż wiadomo, ona jest bardzo aktywna, kto ogląda ją, czy obserwuje na Instagramie, ten wie na pewno o tym. No więc tym bardziej mnie utwierdziła w przekonaniu, że warto po niego sięgnąć i go wypróbować. Jak wypróbuję i będę mogła coś więcej powiedzieć, tak samo na temat tych suplementów, to na pewno Wam tutaj przekażę. Jeżeli coś byłoby nie tak, u mnie zawsze szczere opinie i recenzje, to też Wam to powiem. Zamówiłam trochę kosmetyków na Cocolicie, ale zanim do tego przejdziemy, to pokażę Wam bardzo małe zakupy z Sinsay. Taki ładny kubeczek kupiłyśmy z muminkami. Muminki, no to wiadomo, spora część mojego dzieciństwa. Pierwsze muminki słuchałam na kasecie magnetofonowej. Jeszcze mój tata kupił nam kasety z tą bajką i bardzo mi się uruchomiła wyobraźnia, bo sobie wszystko tak wyobrażałam. Bukę na przykład. No a później już wiadomo, oglądało się w telewizji.
On jest metalowy, także do 100 stopni można podgrzać coś w nim. Mi to się kojarzy na takie kakao, mleko albo jakąś taką miksturę jesienną, taką na przeziębienia. Że właśnie w takim kubeczku, gdzie to można sobie podgrzać, żeby się napić. Taki różowy, fajny. No i szal za prawie 30, nie 30, co ja mówię, za prawie 16 zł, bo 15,99. Bardzo milutki. Taki bordowy, burgundowy. Czyli teraz kolor, można powiedzieć, tego sezonu, tej jesieni. Dobra, przejdźmy do kosmetyków. Moje ulubione wody stałych widzów na pewno nie zdziwią. Tylko że nie było tej dużej. Tamta duża ma chyba 200 ml, ta ma 100 i bardziej się opłaca, wiadomo, kupić tą dużą. Ale niestety nie było, więc musiałam wziąć dwie mniejsze. No i tutaj mamy też dwa tusze do rzęs, bo była promocja fajna na nie, była obniżka cen. To jest ten z Eveline, Variette. Oba są czarne. Tam datę ważności mają długą, także zdążę je zużyć. I tutaj odżywka, serum do rzęs. Też z Eveline. Pomadka z konturówką. Dzisiaj króluje u mnie Eveline. To też taki piękny kolor. Zobaczcie pod ten szaliczek. Burgundowe usta. No i ostatnie w tym pięknym czerwonym pudełeczku. Jak zapakowany, zobaczcie, jakie pudełko. Ale takie duże, serio? To byłoby idealne na prezent, bo się bardzo ładnie prezentuje. I to też jest pomadka i konturówka. Zaraz zobaczymy kolor. No i to jest taki kolor, taki róż bardziej. Na pewno nie czerwony. O, i to jest kolor 01, taki nudziak beżowy. Taki nudziak, o. Taki jakby trochę z różem wymieszany. No usta były bardzo ładne. Pada mi bateria, więc nie wiem, czy to zdążę pokazać. Strasznie słaba jest ta bateria teraz. O, i też ma taką pacynkę, takie coś jak błyszczyk.